Czy my znamy Chrystusa, naszego dobrego pasterza? Czy słuchamy Jego głosu? Za kim dzisiaj podążamy? Kogo dzisiaj słuchamy? Czy idziemy za naszym dobrym pasterzem? Czy jesteśmy wdzięczni za dar Eucharystii? Pełni radości i wdzięczności w naszych sercach dla naszego dobrego pasterza śpiewajmy razem z psalmistą. My ludem Pana i Jego owcami. Pan jest Bogiem, On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego ludem, owcami Jego pastwiska. Dołóżmy starań, aby poznać Pana. Chciejmy przyjąć Słowo Boże i uznajmy się za godnych życia wiecznego. Miejmy Słowo Boże w sobie, niech ono nas niesie. Kochajmy Jezusa żyjącego w Eucharystii i posilajmy się ciałem Pańskim. Bądźmy pełni wesela i Ducha Świętego. Wiele jest serc, które czekają na Ewangelię. Bądźmy zbawieniem aż po krańce ziemi. Módlmy się, aby wiele gorących serc odpowiedziało na wezwanie Jezusa: pójdź za mną. Posłuchaj, a może i do ciebie dzisiaj Jezus mówi: pójdź za mną.